Siemaneczko, wbijać na Twitcha.
Dobra, opanuj dupę, stop.
<laughs> Już?
Człowieku, ty jesteś okropny.
No odpaliłeś czy nie?
Tak!
Dobra. To powaga. To początek się wytnie, dobra?
<laughs> Nie, bo mi się nie chce.
Kiedy się nagrywa?
Aha.
Już się nagrywa?
Już się nagrywa? Ej, cześć, sprawdzę.
<laughs>
On nawet nie wie, czy się nagrywa, czy nie. O, farma.
Ja żartowałem, bałwanie. A nieważne, dobra.
To się już
Cieślak to cieślak.
No i co?
kameruje.
To już się kameruje, kurwa.
To się kameruje.
Czemu wszyscy razem? To jest najgorsza rzecz.
Specjalnie killera tu przyprowadzę.
Cieślak, jesteś głupi. On tu już idzie. O nie, zjawa, zauważyła mnie, uciekaj.
Pirytka?
Uciekaj!
Jest dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Cała drużyna tu jest, halo.
Ale szkoda, że nie Maciej. Szkoda, że nie Maciej dostał. No za mną.
Maciek, chodź mi pomożesz, ulecz mnie, jestem za tobą.
O kurna.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, kurwa.
Maciek.
Ty!
A! Uciekaj, uciekaj!
Prawie?
Pomóż mi, Maciek, jestem tu!
Dobra, została paleta.
Chodź tu, pokażę ci mój prezent.
Idę z nią na szaka.
Maciek, to powinno wejść na filmy, uważam.
<laughs> No i właśnie to się nagrywa. <laughs>
Tak?
Tak. Później będzie śmieszne filmiki 2022.
Nie. Ja zapomniałem, że ona w podziemiach chodzi.
Tak, w podziemiach, no, kopię dziurę w ziemi. Dobra, zróbmy jakiegoś gena, błagam, bo to jest tragicznie mecz się zapowiada.
To jak zwykle pierwszy wiszę.
<laughs>
Ty, łazi w czasie, łazi w czasie teraz.
Dobrze.
I polazła gdzieś.
Patrzy prosto na nas.
To chodź mnie zdjąć.
Nie zauważyła mnie, głupia jest. Dobra, idę ci zdjąć.
Ale na szaku nie jest paleta jakby to, w sensie masz paletę jeszcze.
Jest? Dobra. No ale jak on Maurycego goni?
Masz krótką i gena.
Maurycy na pewno na długo go zatrzyma. Na
Czy wy
No.
100%.
gracie w DBD?
Tak, gramy w DBD i kolejny odcinek jest nagrywany, więc stop it.
Dobra.
Irynia UWZW.
Chodź. Nie, proszę, nie mów jej cringe'owej nazwy.
No to chodź. Ale ona wie, co to znaczy ZW. Wiesz, Irynia, co ZW znaczy?
Zaraz wracam.
No to po co to sobie ustawiłaś?
Czej, daj mi się uleczyć.
No miałam. Już usuwam, już usuwam.
Nie, nazwij się Iryniakos raz, dwa, trzy.
Nie.
Dobra, Cieślak, może byś tak przyszedł do mnie się uleczyć może.
Piosenkę.
W ogóle to tragicznie się zapowiada, bo już dwa haki są.
Tak, ona idzie do ciebie. Ona do ciebie! <laughs>
<laughs> Uwielbiam tą grę. Boże, jak to dobrze, że my z Tymkiem nie gramy, bo będzie darcie ryja, nie?
Zaczekaj, bo idzie do was, teleportuje się.
Wiem.
O, dobrze, tutaj Maciej gena robi. Ty pa.
Poleciała za tobą.
Możesz mnie, Maciek?
Tak, tak, pomogę.
Dobra, łatwo z tobą, ty piaro, tylko nie to...
No Cieślak, ty debilu!
No to, no.
Kurde, no.
Maciek, pomóż mi, no.
Dobra, już idę.
Maciej, zatrzymaj ją.
O ty poleciała za mną! Ona ma więcej niż 2 IQ, ciekawe.
Level, no. No mnie powiesi przez ciebie, no.
<laughs> Odcięła mi palca, daj mi spokój.
O!
Co to było? Ja się pytam. <laughs>
No i po co przychodziłeś?
No i czemu killerzy zawsze się na mnie, kurde, tunelują mnie, no.
Tunelują go, biedny cieślak.
No zawsze nie, no ale to jest, kurde, dziwne. No i ta, o dobra, zegarek. S, to mam, chodź tu, kurna.
Chodź, wymacaj mnie na tej bardzo słodkiej górce.
Ty, i zawsze wychodzi na to, że
Idziemy.
Albo nie, Dead Harda chcę.
jak przyszła tu, kurna. No przesuń się.
Cieślak, po prostu jesteś bardzo dobry fighter, no. Wiesz, że ona się nas patrzy.
A wiesz, że ona mnie goni?
A wiesz, że ja jestem ranny? Idź stąd. No spierdalaj stąd.
Nie. Nie.
Psik, psik. Aaaa!
Nie wiem, jakby...
<laughs> Karma, cieślaczku.
To o, karma za karmę.
No co to było, halo? Ja się pytam.
Karma za karmę, Macieju. Ja mam...
Ej, ale ja się sam zdejmę, wiesz o tym.
No, a ja wstanę, bo mam breaktable'a.
To wstań lepiej.
Nie, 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 nie lecz Morris, nie licz Morris. Nie, nie, nie. Ja se wstanę.
Ona idzie do ciebie, Maurycy.
Idź za nią, weź ją na siebie. Dobrze. Pa, jak ty piara jeszcze... Nie,
Teleportuje się, uważaj. Ja się sam zdejmę, ja się sam. No. Głuptasku. Chodź się macnijmy w tym rogu, bardzo słodko.
nie w rogu, bo teraz ona tutaj przyjdzie.
Chodź tu. Tak, tak, w miejscu, gdzie nie można uciekać.
Nie przez drabinki dziabnął!
Puść mnie.
Ta Meg nie ogarnia gry.
Chodzi o to, że nie mogę cię uleczyć teraz, wiesz o tym.
No ale ona mnie leczy.
No ale, no, puść! Chodź.
0 genów, 4 haki. O, 0 genów, 5 haków.
O tak.
A już 4 haki.
<laughs>
Bo ktoś się tuneluje ciągle za...
No bo jak ty ciągle przybiegasz do mnie po prostu, to jak ja mam gena zrobić? Ja się ciebie pytam.
Chłopaki, pomocy.
Ona ma nurse trolling.
Ta, trolling, no, trolling.
Nurse trolling.
O, no nie, no błagam cię, jakim cudem.
Chłopaki.
A, znowu ja.
I'm under the water, please help me.
I'm running. I am diamond in the sky. Shine bright like coś tam. Ma, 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 ma.
Macie.
Ona wcale się tu nie teleportuje!
Help.
Ja pierdzielę, zawału dostałem. <laughs>
Pomóż mi.
No, jakbym jeszcze mógł. No nie, no co za debil to zrobił.
No pomóż mi, umie. No pomóżcie mi, no.
Ja tam nie idę.
Cieślak rusz dupę.
A nie! Maurycy, ostatni raz się ciebie słucham.
No ale cieślak podchodzi i nagle odchodzi, no.
Maurycy umarł.
Bo jakaś głupia Meg wzięła narażenie.
Ej, ten mecz się bardzo dobrze zapowiada, nie powiem. Gdzieś jak on do ciebie idzie, my nawet jednego gena nie zrobiliśmy.
Nie, Nie wiem. Ta Uliana jest upośledzona. Jeszcze 2012. O właśnie. Ale po co ona do ciebie idzie, jak jest narażenie?
Juliana 2012 was robi,
<laughs> To jest fighter.
To ona...
Pewnie z Fortnite'a przyszła.
<laughs>
O, ty tu jesteś, to co ty pierdzielisz, że się nie pojawia? Co ona szafy sprawdza?
Jakby co, jesteś taki ulany, że cię widać. Nie! <laughs>
Czemu ty naprawiałeś gena?
Robiłeś.
Bo miałem skill checka. <laughs> Szybki będzie ten mecz, nie powiem.
O, Cieślak, co za kamper?
Brawo, Maciek.
Ja bym zreportował Cieślaka.
Tak.
Czy ona cię dosłownie goni?
Nie.
A nie, ona do haka tyle. Tyle jej do haka zajęło.
No on ci nie pomoże, nie? On ci nie pomoże, on będzie się patrzył.
Cicho, cicho.
<laughs>
Może nie mam barwy. A nie, bo Maciek...
Ej, ten mecz był tragiczny po prostu.
Jeszcze się nie skończył, nie chwalmy dnia przed zachodem.
<laughs> Kurwa, nie żyją dwie osoby.
Ale ja jestem takim kozakiem, że sam 5 genów wykręcę.
Dobra, ja zaraz wrócę, mam ZW na chwilę.
Nie chcę ci nic mówić. Nie chcę ci nic mówić, ale wiesz, że nawet jeden gen nie został zrobiony.
Ja mam ZW na chwilę, dobra?
Dlatego ja idę do szafy. I czekam na haka.
Dobrze, wow, 10 tysięcy dostałem za ten mecz.
Wiesz, że to jest jedyny mecz, w którym nie wziąłem perka pod hacza? Bo stwierdziłem, że będzie nieprzydatny, jak gram z takimi perkami jak ja.
<laughs> Ty się pomyliłeś.
No, i to bardzo. O, idzie tu. Nie widzisz szafy? Alright. Dobra, poszła sobie.
Już sassy baka.
Nie idę jej ściągać tej Liliany 2012. Uliany. Ja sobie będę kampił przy bramie. Ona będzie szukać hacza, ja będę otwierał bramę.
Ale to poczekaj, jeszcze ona przejdzie z tej bramy.
No wiem, tak zrobię.
A jakby co, Eliana ma eventową skrzynkę, więc możesz ją wziąć.
Serio?
Tak.
Gdzie?
No, tam gdzie ona wisi, tam jest jej eventowa skrzynka.
O.
Tylko że ona jeszcze żyje.
Nie zdejmę cię, parówo. Myk do szafy.
Ale ty byś zbanował typa, jakby ci tak zrobił.
Poczekajmy do...
<laughs>
Ja nie. Ja jestem...
Nie, wcale.
Nie, ja po prostu powiem, że mam ważną sprawę.
A, że psa musiałeś iść wyprowadzić.
Nie. No tak, no bo tak. No bo szczeka właśnie na dole.
<laughs> Szczeka właśnie w dole, no.
Wezmę sobie eventową skrzynkę.
To weź sobie tą skrzyneczkę od niej. To jest zero genów, przecież ten gracz będzie opowiadał to swoim wnukom.
O, niezła skrzynka jest.
<laughs> Fajna skrzyneczka, co?
Fajna.
<laughs> Ej, jestem pewien, że jak ona to zobaczy, to cię zbanuje. Nie otwieraj jak na razie bramy, poczekaj, aż ona przejdzie. Rozumiesz, o co chodzi? Dopiero wtedy otwieraj.
Cicho.
On się teleportuje. To, nie, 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 poczekaj, aż ona... O, bo to był was. Nie, nie.
Gdybym miał klucz.
Gdybyś miał klucz. Dobra, stój, kucnij za tym siankiem. Bo ona się tu teleportnie zaraz.
Już?
Ej. Właśnie idzie, widzisz? Teraz. Nie, czej, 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 czej.
Nie.
Niech ona stąd pójdzie. No ciekawe, czy zdążysz.
Ty, ta Uliana mnie zaprosiła do znajomych.
<laughs> Bo ona, wiesz, że on chce cię teraz zbluzgać. Za to, że... A, albo chce skrzynkę odzyskać.
Dobra, łatwo.
Uciekaj!
Łatwo.
No ja ci dam łatwo. No już, bo ci się kandał on ostatni włączy zaraz.
No ja chcę.
Nie! Co ty robisz? Ona tam jest przecież, uciekaj! Patafianie.
Ty, ale wiesz, że ja jej nie oddam mojej skrzyneczki.
<laughs> Wiem. Ty jesteś Januszem, kurde, biznesu.
Napiszę it's my chest.
It's my chest now. <laughs>
My chest now. WP napisała.
Przecież my nie zrobiliśmy nawet jednego gena, to był tragiczny mecz.
Czekaj, pana Perki. Wstrząs. No, nawiedzona ziemia oczywiście. Pa co napisał.
Takie średnie. W sensie sloppy, ale tak to takie średnie. Beautiful chest. <laughs> Jeszcze jakbyś umiał pisać. <laughs> Co za łeb.
Beautiful na końcu pisze.
Co?
Nic, nic.
Ogólnie ten mecz był strasznie krótki.
Ja...
Nagrania jest dosłownie 12 minut.
No, ale ja uciekłem.
Dobra, to czej.
50...
Gdzie jest Maurycy?
Nie wiem, ale mam 50 tysięcy punktów, czaisz to?
No, jesteś okropny. <laughs>
Jak okropny.
Ty to mi lepiej powiedz, gdzie jest Maurycy?
Powiedział, że musi coś zrobić.
To zmieniamy lobby?
Ja ci Maciek... Ja teraz kończę.
Czemu?
Bo nową grę pobrałem. Jakieś schronisko. O! Wreszcie umiejętności przyswajalne.
No dobrze, to na ra, ra, ra.